Hej, siemano, witam was w Planszomaniaku, gdzie w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o grze World of Warcraft Wrath of the Lich King, znanej grze M M O R P G przeniesionej na planszę. Znanej? No myślę, że ją znacie. Jeżeli nie, to nie wiem, gdzie się podziewaliście przez ostatnie osiemnaście lat. Około osiemnastu lat chyba. No, mniejsza. Dodatek ten przeniesie nas na tereny Northrendu. Nie będziemy mieć tam Kalimdoru, ani Eastern Kingdoms, yy, ani The Burning Crusade. Yy, Tych terenów nie będzie, mamy tutaj tylko tereny północnej grani, jak to pięknie przetłumaczyli na polski. I będziemy walczyć z Lich Kingiem, czyli królem Liszem po polsku. Ale zostajmy może po, przy angielskich nazwach, bo lepiej brzmią. Mam nadzieję, że przed rozpoczęciem recenzji zapoznaliście się z zasadami, które wyszły tam jeden dwa dni temu. Nie wiem dokładnie, kiedy wypuszczę. Jeżeli nie, to zapraszam Was pierwsze do zapoznania zasad, a teraz zaczynamy recenzję. Gra Wrath of the Lich King jest oparta na znanym systemie Pandemika i ten system jest dopracowany i wypuścili już tyle dodatków, gdzieś tam jakichś odmian. Na przykład ta odmiana, którą gdzieś tam na początku tego kanału przedstawiałem, czyli Pandemic e, e, Cthulhu, e, Cthulhu, czas Cthulhu, e, Reign of Cthulhu, jakoś tak. Tak, czas Cthulhu. No, musiałem się odwrócić i upewnić. I tak, ta gra nieco się różni od tego Cthulhu i różni się od podstawowej wersji Pandemika. W podstawowej wersji Pandemika mamy zarazy, które się rozprzestrzeniają i ci badacze muszą walczyć o to, żeby te zarazy się nie rozprzestrzeniły. Oczywiście mamy różne eventy, coś się dzieje na mapie i tutaj też mamy te eventy. Te eventy tutaj nazwane są rozszerzaniem się plagi. Nie różnią się zbytnio od tego, co możemy zastać w innych pandemikach. Czyli przede wszystkim mamy przesunięcie znacznika tego, tego postępu, co się dzieje, żeby wszystko się mnożyło szybciej, czyli przykładowo zaraza mnożyła się szybciej. No i tutaj ten postęp nazywa się rozszerzeniem się plagi. To rozszerzenie plagi polega na tym, że przesuwamy znacznik plagi. W przypadku Cthulhu mamy, mamy do przesunięcia, do, do odkrycia kolejnego przedwiecznego, a w normalnym pandemiku też chyba mamy znacznik czasu, albo inaczej postępu tej choroby, jaka nas atakuje. Tutaj znacznik plagi też tak jakby jest jak tym znacznikiem z podstawowego pandemika, czyli przesuwamy, będziemy, to, co się dzieje na mapie, będzie się działo dużo szybciej. Bo jeżeli zobaczymy sobie na tor rozprzestrzeniania się plagi, no to na początku dobieramy tylko dwie karty i na dwóch obszarach będziemy dorzucać gule. Jesteście po zasadach, więc wiecie chyba już, o czym mówię. W gwoli postępu Będziemy odkrywać trzy karty, cztery, a na samym końcu mamy pięć kart. Jeżeli będziemy, no już nie będziemy więcej zwiększać e, tego postępu. I właśnie, e, jeżeli chodzi o pandemika takiego e, z Cthulhu i chyba zwykłego, to mamy tam tą samą liczbę tych rozprzestrzenień. Jeżeli chodzi tutaj, to zostało to trochę ulepszone, albo poziomy trudności zostały inaczej, inaczej wymyślone, ponieważ mamy tu osiem kart plagi, gdzie w wariancie podstawowym używamy yy, pięciu kart, takim najłatwiejszym, yy, najłatwiejszym poziomie, potem dokładamy szóstą, siódmą i ósmą, więc, więc poziom trudności się naprawdę zwiększa. Szczególnie, że na samym końcu mamy pięć, przesun- pięć odkryć yy, miejsc, gdzie pojawiają się gule. A co się dzieje, jak się gule w ogóle skończą? To też już wiecie. No, ciężko by było, bo cały czas, jeżeli nie możemy wystawić plugastwa, mamy tylko trzy plugastwa, jak nie możemy wystawić guli, albo jak nie możemy dociągnąć kart bohaterskich, przesuwamy tor rozpaczy. Jeżeli dojdziemy do końca, przegrywamy. Jeżeli chodzi o misję, mają fajny element, bo po wypełnieniu misji losowy, losowy artefakt, czy tam losową kartę, no, nazwijmy to artefaktem, będziemy mogli dobrać. Nie wiadomo, co tam jest, ale mocno, mocno, mocno potrafi zamieszać w szykach tego, co się dzieje na mapie. Różnicą, jaka występuje tutaj, a nie było tego w pandemikach, jest postać Lich Kinga. No wiadomo, Lich King będzie tylko tutaj. Ale ona, ta postać ma dodatkową funkcję. Jeżeli występuje na którymś z obszarów, trzech obszarów, bo mamy fioletowy, czerwony i zielony, jeżeli on tam występuje, zadaje dodatkowe obrażenie. Czyli jeżeli nie pokonamy guli, to one zadają nam tyle obrażeń, ile jest ich na polu. Czyli jest trzech guli, zabijemy jednego, to oni, one mają zadać dwa. Jeżeli on został postawiony właśnie na górze, no to dostajemy dodatkowe obrażenie, czyli trzy obrażenia oberwiemy. No niezbyt fajne. Dlatego raczej bym unikał miejsc, gdzie on właściwie wtedy występuje. Powiedzmy szedł do innych, tam czyścił sobie z tej guli, czy tam misję wykonywał. Bo misje są w ciekawy sposób zrobione, ale też zadają dużo obrażeń. Rozmawiając o misjach, chciałbym powiedzieć, że te misje są dość łatwe do wykonania. Nie zaznałem przy nich jakichś większych trudności, ale największą trudnością jest po prostu wyrzucenie dużej ilości piąch na, na, kost- na naszych kostkach, co może być problematyczne.
Ze względów takich, no, nie każdy ma szczęście do kości. Mi się raz zdarza, że bardzo szybko misję wykonam, a, a czasami naprawdę po jednej pią- jedną piąchę wyrzucę na jeden rzut i tylko obrywam obrażenia, no bo każda misja po, po rzucie na misję obrywamy powiedzmy w tym przypadku dwa, ale są też trójki, no mocno biją. Ale wracając, yy, fajnym rozwiązaniem jest to, że możemy pokazać swoją yy, kartę z ręki, że mamy buta, więc możemy przesunąć jedno pole, a potem wykorzystać rzut z kości. Ewentualnie pierwsze wykorzystać rzut z kości, a potem pokazać, że się ma daną kartę, powiedzmy tarczę czy tego buta, tak jak tutaj wspomniałem. Ewentualnie topór albo leczenie, no tutaj też jest. A pokazywałem na początku, więc, więc tak też powiedziałem. Co jest dziwne, i sprawdzałem to wielokrotnie w instrukcji, to tę kartę tylko pokazujemy, że mamy. Jak dla mnie powinno się odrzucać tę kartę. I właśnie nie wiem, czy to jest błąd w instrukcji. Bo czytałem to naprawdę dwa, trzy razy, próbowałem to przeczytać, bo dla mnie to jest naprawdę niezrozumiałe, że kartę tylko pokazujemy, ej, patrzcie, mamy, mamy, mamy kartę, idziemy dalej. Jeżeli jest więcej graczy, to każdy może pokazać, czyli możemy się łącznie chyba o pięciu graczy może pokazać pięć kart, więc, yy, yy, więc zrobienie misji może naprawdę przyspieszyć. No i jak już wykonamy misję, to dobieramy yy, ukrytą wcześniej kartę yy, jakiegoś przedmiotu czy jakiegoś wydarzenia, no po prostu kartę. Po wypełnieniu tych trzech misji otwiera nam się lodowa cytadela. Jakkolwiek to brzmi. Odwracamy ten swój żetonik, stawiamy tam Lich Kinga, on już nie będzie oddziaływał na żadne, na żadne pola, o których wspominałem wcześniej. On będzie z nami walczył. Od, yy, odkrywamy nasz kafelek z lodową cytadelą i wypełniamy misję. Ostatnią misję, jeżeli to zrobimy, to wygrywamy. Całkiem przyjemne. Szkoda, że pod koniec gry jest już tyle guli, karty nam się kończą i nie możemy sobie pozwolić na jakieś aktywacje plugastw i tak dalej, żeby nas to nie biło i żeby nam to nie zepsuło szyków na torze rozpaczy. Więc to jest chyba zrozumiałe i jak najbardziej logiczne. Natomiast nowością w systemie Pandemika, czyli tutaj w Wrath of the Lich King, mamy warownię. One w fajny sposób mogą przenosić naszych bohaterów. Jeżeli chcemy wykonać ruch, możemy wykonać ruch prosto do warowni. Warownie mamy trzy.
I możemy je postawić w dowolnym miejscu na mapie, chyba że to jest pole misji albo innej warowni, no to wtedy nie możemy. A to są jedyne ograniczniki. Fajne przemieszczenie. Plansze postaci są w fajny sposób wykonane. Mamy z tyłu historię danej postaci, krótką historię, no ale jednak. I z przodu mamy dwie umiejętności, jakie posiada, punkty życia. No i pole startowe też mamy z tyłu. Wiele do życzenia pozostawia używanie tych wskaźników życia na, tej, na kartach. Powiem szczerze, boję się, że to ten znacznik może się nie uszkodzić, ale, ale po kartach no, różnie może bywać. Można przetargać, uszkodzić. Mam nadzieję, że się to nie wydarzy, ale jest to tak nieco lipnie zrobione. Wolałbym raczej, żeby te planszetki bohaterów były trochę grubsze i można było e, jakiś znacznik po prostu wstawiać w otworki tutaj na te punkty życia. Byłoby to lepiej zrobione, no ale to znowu koszta by poleciały i pewnie tutaj nie mogli sobie pozwolić na to. Wspominałem już o kartach talii bohaterskiej. E, są to fajne wspomagacze. Możemy użyć leczenia będąc na polu misji, bo ogólnie odpoczynku nie możemy wtedy użyć. Możemy dodać plus dwa ataku, plus jeden ataku, przemieścić się za darmo o cztery pola, o dwa pola. Świetnie, świetne, świetne, świetne. Obronę też mamy, dwa obrażenia możemy zniwelować. Możemy tych kart użyć w dowolnym momencie, jeżeli one akurat będą przydatne. I możemy też użyć dowolnej ilości kart podczas jednego ataku, więc też, też bardzo, bardzo fajne. Nie polecam, ale czasami może się przydać. Na polach misji akurat jeden bohater może wystawić jedną kartę, więc tutaj bez dyskusji. Bardzo dobrze wykonane są karty przywołania. Mają przedstawioną mapę i widzimy, gdzie dana lokacja się znajduje. Dla początkujących graczy, nawet dla mnie to się przydawało, pomimo że znam tereny tego dodatku, bo dużo godzin tam spędziłem i naprawdę się to przydaje, bo no, ciężko, ciężko czasami coś znaleźć. Jest to nieco, mapa jest nieco nieczytelna, przez co to jest taki minus akurat tej gry, bo ciężko znaleźć te, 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 te nazwy. Jeżeli krytykujemy mapę, no to jeszcze można powiedzieć, że te kolorki tutaj trochę rażą w oczy. Nie dla mnie, ale spotkałem się z taką opinią, więc tutaj tak tylko wspomniałem. Mi się to podoba. Fajnie to wygląda, fajnie jest to oddzielone, wiemy, gdzie mamy poszczególne części mapy. Mi to jak najbardziej nie przeszkadza, no ale zapoznałem się z taką opinią, że niektórym to przeszkadza. Bywa. Na samym końcu przejdźmy jeszcze do jakości wykonania tej gry. Karty są naprawdę świetnie zrobione, są wzmacniane, raczej nie powinny się zniszczyć od tasowania. Do kart nie mam co się przyczepić.
Jeżeli chodzi o karty bohaterów czy karty misji, też są dobrze zrobione. Jedyne co to ten wskaźnik, o którym wspominałem, i to przesuwanie na dole. Mogłoby to być inaczej rozwiązane. Wydaje mi się, że mogłyby się uszkodzić, mogą się uszkodzić te karty podczas używania tych wskaźników. Mam nadzieję, że nie, ale to jest taka moja lekka obawa. Podczas dużego użytkowania e, mo- może nastąpić jakieś uszkodzenie. Jeżeli chodzi o kartonowe rzeczy, jak na przykład ta e, cytadela, czy jakieś wskaźniki, żetony, są wykonane poprawnie, wszystko się złożyło bez, bez problemów. Raczej nie widzę, żeby to miało się uszkodzić, więc jak najbardziej okejka ode mnie. Wszystkie figurki są <laughs> cudowne, nie? To, to, kupili mnie, kupili mnie tymi figurkami. Są naprawdę świetnie zrobione, szczegółowe, nic się z nimi nie dzieje, nie są gumowe, są naprawdę szczegółowe. Sami, sami zobaczcie, ocencie. Macie tu teraz parę przebitek na, na figurki. Trzeba je pomalować i będzie naprawdę świetnie. Przechodząc jeszcze do planszy, no to niestety rzuca się tutaj, rzucają się w oczy tutaj te łączenia, te klejenia. W wielu planszówkach tego nie widać. Tutaj niestety rzuca się to w oczy, szczególnie gdzieś tam pod, pod światło czy coś. No niezbyt estetycznie to wygląda, ale da się to znieść. No, gorzej wykonane plansze widziałem, więc tutaj nie będę się przyczepiał. Natomiast największą rzeczą, do której muszę się przyczepić, to wypraska, a raczej brak wypraski. W porównaniu z Pandemikiem Czas Cthulhu, no tam jest piękna wypraska, wszystko wchodzi, wszystko ma swoje miejsce. A tutaj <laughs> największym mankamentem jest to, że jeżeli mamy tę przegródkę, no tu chodzi o to, żeby planszę położyć na to, ale jeżeli postawimy tutaj Lich Kinga, no to jego podstawka jest większa od tej przegródki. Mogliby coś zrobić, żeby ta przegródka chociaż była wyższa, bo ten Lich King niestety uszkodził mi planszę. Mam wgniecenie na planszy i wydaje mi się, że jedynym powodem albo jedyną przyczyną, y, która mogła zrobić tę wgniotkę na planszy, jest właśnie podstawka Lich Kinga. No, zdarza się. No, od tamtej pory po prostu uważam, żeby ta podstawka była w taki sposób odwrócona, żeby nie uszkadzała, nie uszkadzała planszy. Szybko podsumowując grę World of Warcraft Wrath of the Lich King, y, otrzymujemy grę kooperacyjną, O dość łatwych zasadach, tutaj nie ma nic skomplikowanego. Myślę, że każdy początkujący gracz bez problemu sobie poradzi z tą grą. Jeżeli jest to pierwsza, no to troszeczkę dłużej spędzi czas przy instrukcji, ale na pewno ogarnie, bo nic skomplikowanego tutaj nie znajdziemy. Natomiast jeżeli chodzi o jakość wykonania, oceniam ją na bardzo dobrą, oprócz tej wypraski, o której wspomniałem. Zaletą tej planszówki jest to, że możemy zmniejszać lub zwiększać poziom trudności, a w dodatku możemy też wymieszać różne misje, ponieważ mamy trzy w danym kolorze, więc ta gra nie jest taka sama za każdym razem. No i to by było wszystko w dzisiejszym Planszomaniaku. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jesteście nowi i Wam się tam świeci na czerwono. A na tę chwilę dziękuję. Zapraszam na poprzednie recenzje i na przyszłe, które pojawiają się za, co każde dwa tygodnie. A na tę chwilę dzięki za obejrzenie i cześć.